Ok, w zadaniu szesnastym mamy do czynienia z funkcją liniową w postaci ogólnej, kanonicznej, ogólnej chyba. Ogólnej. E, mamy e, pytanie o to, który z, która z tych prostych, bo to też są proste, e, będzie tworzyło układ sprzeczny. Przypomnijmy sobie natomiast, jakie mamy możliwości. Czyli tak, możemy mieć w układzie współrzędnych dwie proste przecinające się w jakimś punkcie, to jest wtedy oznaczone. Możemy mieć w układzie współrzędnym dwie proste, które się na siebie nakładają. To wtedy jest, to jest wtedy nieoznaczone. Natomiast sprzeczny to są dwie proste, które są do siebie równoległe, czyli w żadnym z punktów się nie stykają. Będziemy zatem szukać prostych o takim samym współczynniku A, natomiast o różnym współczynniku B. Co przez to rozumiem? Wiecie co, może inaczej. Napiszmy sobie, jakie to są proste. Y to niech będzie y równa się x plus jeden, a ta niech będzie y równa się x minus jeden. Te dwie proste, zwróćmy uwagę, y, x to jest to samo, natomiast różnią się współczynnikiem b. Czyli w tych prostych będziemy szukać e, takich samych współczynników jak, jak tu. E, zauważmy jeszcze jedną taką zasadniczą e, sprawę, mianowicie, że jeżeli byśmy pomnożyli to równanie razy dwa, to ono by wyglądało w ten sposób. dwa y równa się dwa x minus dwa. Oczywiście to jest tym samym co to. Wystarczy podzielić przez dwa i wracamy do tego poprzedniego e, miejsca. Tu jest to samo. Zatem e, wyeliminujmy najpierw te, które nie pasują całkowicie. Czyli pięć x, cztery y, cztery y się może zgadza, x to w ogóle e, kosmos. Skreślamy. Podobna sytuacja w B, tu jest cztery x, to jest trzy, czyli y z x-ami się zamieniły, czyli to też skreślamy. Zostały nam dwa prawdopodobne. Popatrzmy na to. To to jest nic innego jak to pomnożone razy dwa, czyli de facto to i to, tak? Czyli mamy tą samą funkcję, e, czyli jeżeli mielibyśmy dwie takie same funkcje o tych samych wzorach, to one by się pokryły i byłby e, układ nieoznaczony, a my mamy mieć sprzeczny, czyli metodą prób i błędów doszliśmy do C. E, sprawdzić można to bardzo łatwo. Podzielmy sobie to wszystko przez trzy i będziemy mieć trzy x plus cztery y, czyli ten początek się zgadza i to jest super. Natomiast mamy tutaj minus dziesięć trzecich. dziesięć trzecich to jest e, trzy i jedna trzecia. trzy i jedna trzecia to jest co innego niż e, jak e, minus pięć, zatem one są do siebie równoległe i to jest układ sprzeczny.